Masz stres przed wystąpieniem? Interesują Cię techniki autoprezentacji? Mamy na to sposób. Kompleksowe szkolenie e-learningowe.
Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym szkoleniu. Ja nazywam się Nina Borek i poprowadzę dla Was dzisiaj to szkolenie w temacie sztuka autoprezentacji i wystąpień publicznych.
Pewność siebie. Skuteczna komunikacja. Profesjonalizm. Rozwój kariery. Wystąpienia publiczne mogą być źródłem stresu i niepewności? Czy znasz to uczucie, gdy trema paraliżuje cię przed ważną prezentacją? A może masz trudności z przekonaniem innych do swoich pomysłów?
Można powiedzieć, że takim tematem szkolenia będzie dzisiaj to, że siła jest w Tobie. Siła jest w Tobie. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę, jeśli chodzi o sztukę autoprezentacji, nie ma nic ważniejszego niż my, nasza osobowość.
Sztuka autoprezentacji i wystąpień publicznych.
Stres i nerwy powodują, że gdzieś tam tak nasza gestykulacja staje się mało naturalna, że te gesty zaczynają dominować nad naszym wystąpieniem, że na przykład zaczynają trząść nam się ręce i jest to bardzo widoczne, szczególnie wtedy, kiedy nadmiernie ich używamy.
Jak opanować tremę i stres?
Przedstawię Wam kilka różnych technik, żebyście byli w stanie tą technikę dopasować też zawsze do siebie, do swojego organizmu, do tego, co na Was zadziała najlepiej.
Przygotowywanie prezentacji.
Pytanie zawsze angażuje publiczność i odbiorców do jakiejś takiej głębszej refleksji, więc możemy zacząć od tego. Bardzo fajnie się sprawdzają osobiste historie. Już dzisiaj Wam o tym troszeczkę powiedziałam, natomiast osobista historia, która jest w jakiś sposób tam powiązana z tematem, zawsze pozwala nawiązać taką głębszą więź opartą na takim zaufaniu audytorium do Was.
Komunikacja werbalna i niewerbalna podczas wystąpień.
Jeśli chodzi o strukturę wypowiedzi, pamiętajcie o tym, niezależnie od tego, czy to jest mail, czy to jest prezentacja multimedialna, czy to jest prezentacja w małej grupie, czy to jest wielkie wystąpienie publiczne. Dbajcie o to, żeby Wasze prezentacje miały tą strukturę, żeby było wprowadzenie, żeby było rozwinięcie tego tematu i jakieś zakończenie, które będzie jednocześnie podsumowaniem. Trzymam za Was kciuki i życzę Wam jak najwięcej, jak najlepszych, profesjonalnych wystąpień publicznych. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na www.altkomakademia.pl.